Jak długo trenowałeś przed takimi zawodami i jak wyglądały te treningi? Jakbyś mógł tak mniej więcej opowiedzieć.
Głównie była to jazda rowerem, muszę tak określić. Biegać raczej mało biegałem, ale tak poza tym no to właśnie rowerek, jakieś spacerki, to ewentualnie coś takiego.
Pierwszy raz biegniesz, czy to jest już któryś tam z kolei?
Pierwszy raz, jesteśmy dopiero pierwszym rokiem budownictwa, także pozdrawiamy wszystkich kolegów i mam nadzieję, że w następnych latach też wystartujemy.
Idea biegu jest bardzo szczytna. Odwołuje się oczywiście do naszego zmarłego kolegi, pana doktora Rabiasza, a ponadto jeszcze do tego wszystkiego musimy pamiętać, że promuje bardzo skutecznie, jak się okazuje, zdrowy tryb życia, aktywny tryb życia, ideę sokolnictwa. Wydaje się, że nic tutaj więcej już dodać się do tego nie da, natomiast warto podkreślić, że z roku na rok uczestnictwo młodych ludzi jest coraz szersze, coraz liczniejsze i z tego się bardzo cieszę. Natomiast mogę powiedzieć tak, że wiem, jak chciałbym, żeby wyglądały moje przygotowania. Tak jak wyglądały, to niestety nie do końca jest to zgodne z tym, czego bym chciał, ale staram się biegać w miarę regularnie, więc te 5 km to nie jest jakieś bardzo duże wyzwanie. Dużym wyzwaniem jest czas, ale to dopiero się okaże na mecie.
A jak dużo osób pobiegnie dziś w tym biegu?
No ja myślę, że 600 osób to będzie na pewno. Tak trochę życzenia moje to są, ale mam nadzieję, że nie bardzo dalekie od rzeczywistości.
Czy jest pan zadowolony z tych zawodów i czy wynik dla pana jest satysfakcjonujący?
Oczywiście zapraszamy zawodników na posiłek, napoje oraz za chętnych jest możliwość skorzystania z natrysków.
No, miła pani, niech tu mój trener powie, magister Andrzej Zatorski, który mnie przygotował do pierwszego maratonu w Krakowie w 2009.
Natryski znajdują się tutaj w głównym budynku na dole, za portiernią.
No i przebiegłem wtedy całkiem nieźle. Dziś może ten wynik nie jest taki rewelacyjny, ale trener wie, że jak zwykle dałem z siebie wszystko.
Oczywiście mamy akcję zbierania nakrętek.
Powiedz dwa słowa, Andrzeju.
Ze wszystkich napojów, które Państwo dostajecie, prosimy o wrzucanie do skrzynek z napisem właśnie nakrętki.
No, najważniejsze jest po prostu bieganie się. Ja cały czas staram się swoich zawodników instruować, że oprócz biegania jeszcze sporo tej ogólnorozwojówki należy robić, żeby zachować pełnię zdrowia jak najdłużej.
Fitness.pl na
No i kto jest na tyle konsekwentny, to myślę, że to pokazuje w życiu, że funkcjonuje i może się cieszyć z pokonywania terenu w szybkim tempie.
brawo.
No ja nie jestem już w takiej wyśmienitej formie, jak powiedzmy 5 lat temu. I gdyby ten bieg nie był takim biegiem poświęconym Stasiowi Rabiaszowi, to bym odpoczywał dziś. No ale ponieważ jemu jest to dedykowany bieg i sam go z pomocą magistra Zatorskiego wymyśliliśmy, ten bieg 4 lata temu, no to dopóty, dopóki nie będę musiał na wózek wsiąść, to w tym biegu uczestniczył będę. I nawet
Na trasie zdarzyły się jakieś trudniejsze momenty dla pana?
ja bym proponował, jest taki jeden moment, gdzie się schodzi bardzo ostro i wychodzi przez taką deskę po rzeczkę, to jest chyba Badoń strumyczek, nie wiem, być może, że to jest ona, być może, że nie.
Nakrętki oczywiście wrzucamy do pudełek z oznaczeniem nakrętki podpisanych. W
Ale to się nie da ominąć. Natomiast bym proponował, żeby na przyszły rok ta druga pętla była taka sama jak pierwsza, bo i tak nie mamy całych 5 kilometrów. Natomiast te 200 metrów tu dodatkowo już jest takim po tym miękkim, że człowiek się zatacza. Fajnie by było, gdyby tutaj po twardym się kończyło na przyszły rok. Proponuję taką trasę na przyszły rok.
Ile lat pan już biega?
Trochę powiem przekornie, w zasadzie od szkoły podstawowej. Pierwszy mój bieg na nartach drewnianych, gorce w 8 klasie i od tego czasu i biegałem i na orientację, i biatlon trochę uprawiałem. Jestem emerytowanym oficerem policji, tutaj w Krośnie mieszkam, a w tym roku zaliczyłem maraton warszawski. Byłem na biegu Konstytucji, uczestniczyłem w swojej kategorii, zająłem drugie miejsce. Ogólnie, a pomimo mojego wieku 64 lat, staram się prowadzić prosportowy tryb życia i zachęcam wszystkich młodych do tego, gdzie jest.
No właśnie, a jakby pan zachęcił na przykład młodych ludzi do uprawiania tego sportu?
No, trzeba edukować. Przede wszystkim trzeba mówić o tym, że jak kiedyś Hopfer był taki redaktor sportowy, prowadził wiadomości sportowe i zawsze mawiał, on już nie żyje, w latach 80., a 3 razy 30, więc nawet ruszać się, marszobiegi, potem można przechodzić do truchtu, ogólnie ruszać się, trochę jeździć na rowerze, też należę do Krośnieńskiego Klubu Cyklistów i ruszamy się.
A czy końcowy wynik jest najważniejszy, czy liczy się też przy tym dobra zabawa?
Dobra zabawa w moim wieku po prostu oczywiście dobra zabawa, ale z drugiej strony jeśli się nie będziemy ruszać, to się po prostu starzejemy szybciej. Brak dotlenienia. Ogólnie się mówi, że młodzież z jednej strony są popularne biegi, ale z drugiej strony też jest gro młodzieży czy ludzi w różnym wieku, którzy się po prostu nie ruszają.